Jesteśmy grupą znajomych, ponad dwadzieścia osób i przyjechaliśmy super się bawić.
Zebraliśmy się tak, żeby wspólnie trenować i wspólnie odpoczywać.
Organizacja super, pogodę byście mogli trochę zmodyfikować, na bieg przynajmniej.
No trasa nie należy do najłatwiejszych, no ale dałyśmy radę, także jesteśmy z siebie bardzo dumne.
Bardzo urozmaicona, przynajmniej rowerowa.
Rowerowa bardzo ciekawa.
Mega wymagająca trasa, mimo tego, że nikt z nas nie debiutował i jesteśmy z wami trzeci rok. E, ta trasa uczy pokory, zdecydowanie.
Wrażenia bardzo dobre, naprawdę fajna impreza, ale pierwszy start w tym roku i naprawdę było ciężko. Każdy wiedział, gdzie ma jechać, trasa oznaczona naprawdę bardzo dobrze, punkty odżywcze super, wolontariusze naprawdę świetnie się spisali.
Trochę ciepło dzisiaj było, nawet jak dla mnie, ale tak to super rozpoczęcie sezonu triatlonowego.
Bardzo ciężko było. Wczoraj miałem zawody kolarskie, także rower jeszcze dzisiaj pojechałem maksymalnie jak tylko potrafię, a na biegu było już straszne cierpienie.
Szybki wyścig, naprawdę szybki, szybkie zjazdy, ale też mocne podjazdy pod górkę, także debiut na jednej ósmej zaliczony i pełen satysfakcji, także jest super.
W stronę jeziora mocne fale, a powrót już był spokojny.
Dostałem bardzo mocno na rowerze. Te podjazdy zakwasiły mi nogi, w biegu to czułem, ale i tak poprawiony wynik jest przynajmniej o kilka minut do zeszłego roku, także super.
Jednak górka była olbrzymia, trochę chyba mnie pokonała, ale później trasa rowerowa jak najbardziej całkiem niezła. Bieg w cieniu dał nam trochę przynajmniej wytchnienia. Także było ciężko, ale było warto.
Tutaj naprawdę bieg był chyba najtrudniejszy w życiu jak na razie.
Super impreza, naprawdę. Ciepło dzisiaj, ale wydaje mi się, że wszyscy to i tak znieśli bardzo dobrze.
Bardzo rodzinnie, można zawsze z rodziną przyjechać, z dziećmi, jest pełno atrakcji, więc...
Świetna pogoda zawsze tutaj jest. To jest koniec maja, jest idealny na pierwszy start w sezonie. Zaplanowaliśmy sobie to tutaj i zawsze wychodzi w Gniewinie idealnie.
Jest coś niesamowitego, że tylu ludzi z takim hartem ducha podejmuje tę niełatwą dyscyplinę sportu. Myślę, że jest to ogromna promocja chociażby Gniewina, jak i również sportu, który w Polsce zyskuje coraz więcej zwolenników.
Pierwsi startują o medale, tak, ścigają się, a ostatni przełamują swoje bariery i ci, i ci tak samo się cieszą. Także to jest taki wspólny mianownik tych zawodów.
Tak.
Polecam Triathlon Energy.
Położenie, renta nasza położeniowa, czyli górki, pagórki, jezioro, woda, to wszystko determinuje właśnie powodzenie tych zawodów wśród uczestników i takie właśnie lgnięcie do Gniewina, z czego się bardzo cieszymy.
Wszyscy się tu świetnie bawią, a to przede wszystkim o to chodzi, także tak trzymać.